Dzisiaj dalej pociągniemy temat podstawowych nauk fundamentalnych, fundamentów wiary. Krótko przypomnę o tym, o czym było mówione w poprzedniej części. Bóg nie jest źródłem zła na ziemi i Bóg jest tylko dobry. Źródłem wszelkiego zła, wszelkiego grzechu na ziemi jest szatan, z czym Bóg nie ma w ogóle żadnego, nie ma nic wspólnego. Człowiek ma wolną wolę, to człowiek decyduje. Człowiek na podstawie tej wolnej woli, która w ogóle była wyrazem miłości do człowieka, podejmuje decyzje. I jakie decyzje podejmuje, tak ma. Bóg nie ingeruje w to, co się tutaj dzieje na ziemi. Zesłał Syna, zesłał Jezusa i On zrobił całą robotę. Ludzie podejmują decyzje w oddzieleniu od Boga. To jest najważniejsze, więc dlatego też jest zło na ziemi. Bo żyją w oddzieleniu od Boga, no to jak ma być dobrze? Na podstawie mądrości Boga możemy podejmować słuszne i dobre decyzje, które spowodują, że życie tutaj będzie usłane różami. I teraz dzisiaj skupimy się na tym, na kolejnej części, na problemie człowieka. Otóż problemem człowieka nie jest diabeł. Ja kiedyś myślałem, że jest, bo diabeł mówiło się, że atakuje, diabeł jest taki straszny. Nie taki straszny diabeł, jak go piszą. Problemem człowieka nie jest diabeł. Diabeł nie jest problemem. Problemem człowieka jest grzech. A rozwiązaniem na ten problem jest Jezus Chrystus. Od kiedy człowiek dał się zwieść w ogrodzie Eden, szatan ukradł człowiekowi autorytet. W jaki sposób? Szatan w ogóle okłamał człowieka, że czegoś mu brakuje. Skosztuj, zobacz, będziesz jak Bóg. Szatan zasiał w sercu człowieka pewną niepewność. Tak? Człowiek uwierzył mu i myślał, że czegoś mu brakuje, że może mieć coś więcej, a on tak naprawdę przebywał z Bogiem. Jest napisane, że Bóg przechadzał się w powiewie w tym ogrodzie, więc człowiek był z tym Bogiem zjednoczony wtedy. Problemem każdego człowieka jest grzech, odłączenie i niezależność od Boga i właśnie o tym przekonuje Duch Święty. Jest napisane w Piśmie Świętym, że Duch Święty przychodzi po to, aby przekonać świat o grzechu, sprawiedliwości i sądzie, o grzechu, gdyż nie uwierzyli we mnie. Więc jedynym grzechem świata, za którym idzie cała ta kolejność rzeczy, jest niezależność od Boga. I teraz dla ludzi narodzonych na nowo dzisiaj diabeł już nie stanowi problemu. Dlaczego? No bo Jezus już rozbroił nadziemskie władze, zwierzchności, panowania i my razem z Jezusem zasiadamy na tronie, więc diabła mamy już pod stopami. Diabeł został rozbrojony, został pokonany i dzisiaj w naszym życiu ma tylko tyle mocy, na ile mu sami pozwolimy. Zrobi tylko tyle, ile sami mu damy zrobić. Diabeł żywi się ludzką naturą. I teraz Ludzka natura jest zła, ale my już nie mamy z tym problemu, dlatego że stary człowiek umarł w Chrystusie, staliśmy się nowymi ludźmi z nową boską naturą, dlatego diabeł w naszym życiu nie musi mieć już punktu zaczepienia, od kiedy Jezus zmartwychwstał, a my narodziliśmy się na nowo. Stary człowiek umarł i teraz jesteśmy nowym stworzeniem, jesteśmy czyści, jesteśmy sprawiedliwi w oczach Boga. Człowiek rodzi się na nowo i kolejną rzeczą, którą warto jest wdrożyć w życie, jest zmiana myślenia i pokuta. No i zmiana myślenia na jakie? No właśnie na te prawdziwe. Kiedy nasze myślenie nie będzie wyprostowane, nie będzie zgodne z wolą Bożą, z prawdą Bożą, to to będzie furtka diabła do naszego życia. I ta furtka będzie tak długo otwarta, dopóki my jej nie zamkniemy. Bo to my mamy wolną wolę i decydujemy, czy zgadzamy się z Bożą wolą, czy się z nią nie zgadzamy. Grzech to błąd, to chybienie celu, to jest postępowanie niezgodne z tym, co mówi Boża prawda, niezgodzenie się z nią. Teraz człowiek, który rodzi się na nowo, jest pojednany z Bogiem. I tutaj nie ma żadnego problemu w relacji Bóg-człowiek. Tylko teraz to, jak będziemy postrzegać pewne prawdy, czy w ogóle je będziemy znać, to będzie miało wpływ na nasze życie. Teraz można się zastanawiać, czemu jedni ludzie mają lepiej w życiu, inni mają źle w życiu. Ja też kiedyś dużo się nad tym zastanawiałem, a tutaj okazuje się, że deszcz pada na sprawiedliwych i na niesprawiedliwych. Grawitacja przyciąga wszystkich do ziemi. Nie odlatujemy w kosmos. I teraz dlaczego tak się dzieje, że jedni ludzie mają w życiu lepiej? Uważam, że dlatego, że stosują pewne zasady, pewne Boże prawidła i często jest tak, że nawet nie wiedzą, że to są Boże prawidła. Ale to po prostu działa. Tutaj te prawidła dotyczą myśli, dotyczą słów, których wypowiadamy, dotyczą wdzięczności, dotyczą uśmiechu, dotyczą prawa siania i zbioru. Oglądałem kiedyś takie fajne nauczanie, wypowiadała się tam pani doktor od fizyki kwantowej, nawrócona kobieta, ona się nazywała Karolina Love, Leaf, i ona opowiadała o tym, że nasze myśli to jest energia. I teraz ile razy pomyślimy o pewnej rzeczy, impuls nerwowy przeskakuje w mózgu między neuronami i tworzy się pewna przestrzeń, tworzy się pewna rzeczywistość. I to wiedzą ludzie ze świata. Jest wysyp coachów w świecie, w internecie, którzy mówią, jak mamy żyć, jak mamy zrobić, żeby było dobrze. Zobaczcie, mi się układa w życiu. Dlaczego? Bo dobrze myślą. Przyciągają dobre rzeczy. Robią po ludzku dobre rzeczy i automatycznie wraca im dobro. I dlaczego to działa? No działa, bo tak to ustanowił Bóg i oni po prostu z tego korzystają. I teraz jest jedno ale, bo ludzie mogą to robić bez Jezusa. Mogą zarabiać pieniądze bez Jezusa, mogą być pozornie szczęśliwi bez Jezusa, bo co się dzieje, kiedy takiemu człowiekowi zabierze się aplauz, zabierze się uwielbienie, zabierze się pieniądze, auta, biznesy? Okazuje się, że jest z niczym. Dlatego można w życiu odnieść pozorny sukces, tylko pozorny sukces bez prawdziwej relacji z Jezusem.
Dużo się też mówi właśnie o medytacji w internecie, dużo się mówi o właśnie pozytywnym myśleniu, pozytywnym przyciąganiu. To jest bardzo modne i ja uważam, że tutaj też jest punkt zaczepienia, jeśli chodzi o możliwości szatana w wykręceniu nam tej Bożej prawdy, bo teraz medytacja jest modna, no to się znowu bierze z hinduizmu, tak? Tutaj możemy sobie pomedytować, skupić się na dobrej energii, na czymś tam. Wszystko to bez Boga jest niczym. Możemy sobie medytować, możemy zarabiać, ale bez Boga to będzie nic nie warte. I teraz problemem człowieka jest grzech, a rozwiązaniem jest Jezus Chrystus. I tego Jezusa Chrystusa należy wpuścić. W ogóle to należy Mu pozwolić funkcjonować w każdej dziedzinie naszego życia, bo jeśli my Mu na to nie pozwolimy, to On sam tego nie zrobi. I tutaj podam mój przykład. Kiedyś dzieliłem się pewnym świadectwem, pewną sytuacją, która miała miejsce w moim małżeństwie, kiedy miało dojść do tragicznych sytuacji i ja w tym momencie zdałem sobie sprawę, że tak naprawdę z mojej żony zrobiłem sobie bożka. I na tamtą chwilę się skończyłem. Zawołałem wtedy do Boga, mówię: Boże, ratuj mnie, bo ja po prostu nie daję rady. On mnie wtedy uratował, bo sytuacja została wyprostowana bardzo szybko, ale to coś mi pokazało, że ja byłem pojednany z Bogiem, oddałem Mu swoje życie, ale w moim życiu funkcjonowały pewne bożki. Drugim takim bożkiem były pieniądze. Rozwijałem kiedyś pewien biznes, pewien projekt i dobrze to wszystko szło, tylko w pewnym momencie, kiedy temat się załamał, również ja się załamałem. To mi też pokazało, że mogę być pojednany z Bogiem, mogę pójść do nieba, ale tutaj na ziemi dalej funkcjonować poza Jego mądrością, poza Jego prawdami. I teraz, dlaczego mam tak źle w życiu? Dlaczego choruję? Ja uważam, że błędem, czyli grzechem tutaj jest przede wszystkim myślenie. I tutaj znowu podam przykład mój. Miałem kiedyś chore oczy, miałem wadę, minus. Ona nie była duża, było -0,5 i minus 0,25. Czy ja nie miałem wiary w uzdrowienie? Czy ja nie miałem wiary? Bo też kiedyś myślałem, że nie mam wiary. Ja miałem wiarę, tylko wiarę w to, że te moje oczy były chore. No i teraz jeździłem po różnych konferencjach. Byłem raz w Kaliszu na takiej konferencji, gdzie usługiwała Heidi Baker. Mówię, muszę się do niej dostać, bo jak ona położy na mnie ręce, to wtedy na pewno coś się stanie. Słuchajcie, tam były takie tłumy ludzi, że nie udało mi się w ogóle do niej dostać. Przepychałem się. Nie, nawet mówię, chociaż lekko ją tylko klepnę, żeby ta moc przeszła. Nie dotknąłem jej. Wkurzony byłem, ale mówię, tak już nie Heidi, to skorzystam z usługi innego fachowca, który tam w tym dniu pełnił służbę. I to wyglądało tak, że ustawiałem się do kolejki, gościu położył ręce, ja otwarłem oczy, patrzę dalej nic. No to przechodziłem do drugiej kolejki. No i to trwało latami. Ja chyba milion razy mówiłem, dobrze Boże, ja już teraz Ci naprawdę wierzę, przyjmuję to uzdrowienie z krzyża, patrzałem, nie ma. No to jeszcze raz, wierzę Ci naprawdę, jestem zdrowy, patrzę, nie ma. Moim problemem było to, że ja po prostu w swoich myślach cały czas widziałem wadę wzroku.
I teraz, no, czy krzyż nie działał? Nie, no krzyż działał. Jezus na krzyżu poniósł moją chorobę, ale ja byłem zblokowany swoim myśleniem i nie potrafiłem tego przyjąć, chociaż to było zawsze dostępne dla mnie. Co zacząłem robić? Zacząłem przemieniać umysł, bo wiedziałem, że gdzieś jest problem. I na pewno nie w Bogu, na pewno nie w krzyżu, gdzieś problem leżał po mojej stronie i najprawdopodobniej w myśleniu, bo od tego wszystko się zaczyna. Jak człowiek myśli w swoim sercu, takim on jest. Wiara jest ze słuchania, słuchanie przez Słowo Chrystusowe, więc zacząłem rozmyślać sobie o tym Słowie, zacząłem nad tym Słowem się zastanawiać, zacząłem to Słowo medytować i całkowicie zostawiłem temat choroby oczu. Odpuściłem to, przestałem się na tym całkowicie skupiać, rozważam sobie tylko to, że jestem zdrowy i normalnie zapomniałem o tym. Zapomniałem o tym, że kiedyś miałem wadę wzroku i pewnego razu, gdy spoglądałem sobie z mojego okna z 11 piętra, nagle patrzę, mówię, kurczę, jakoś wyraźnie widzę. I to, wiecie, to nie było tak, tylko ja nawet się nie zorientowałem, że już dobrze widzę. Poniżyłem ten problem, uznałem to w ogóle za żaden problem, uwierzyłem w to, że Jezus za mnie umarł, że niósł tą chorobę oczu za mnie, dlatego ja jestem zdrowy i nawet nie wiem, kiedy zostałem uzdrowiony. Po prostu śmigałem sobie, mając uzdrowione oczy i nawet nie wiem, kiedy to się stało. Też ciekawą taką rzeczą jest to, że w Piśmie Świętym jest napisane, czego się boisz, to na ciebie spadnie. A ja od dziecka, gdy chodziłem sobie z moimi takimi bliskimi znajomymi, mieliśmy takie tematy. Co byś wolał, stracić rękę czy stracić nogę, nie? Nie wiem, czy wy też tak mieliście, ale ja tak miałem. Na przykład, co byś wolał, zostać głuchym, czy wolałbyś, żebyś stracił wzrok? I ja pamiętam, ja się zgodziłem na wszystko, byle tylko nie stracić wzroku, bo wzrok był dla mnie najważniejszy. A po kilku latach okazało się, że nagle mam wadę wzroku, nie? Także czego się boisz, to na ciebie spadnie. Mam też inny przykład, ale to może nie dzisiaj. Powiem wam to później, bo to jest ciekawe świadectwo. Czego się boisz, to na ciebie spadnie. Dalej. Jak myśli w swoim sercu, takim on jest. Jaki obraz mentalny widzisz siebie w swoim sercu? Ja w swoim sercu widziałem wadę wzroku. Serce to jest takie miejsce pomiędzy duchem a duszą i ono jest neutralne. To jest taka jakby budowla, to jest taka warownia, która broni dostępu do tego, co jest w tym sercu. I teraz ja w tym sercu miałem wadę wzroku. Tutaj trzeba się zastanowić, co się ma w tym sercu, co myśli się o sobie samym, co myśli się o Bogu, jak w ogóle się siebie widzi. I tak będzie wyglądało nasze życie. Bo można mówić, Boże pomóż, Boże ratuj, no ale Bóg już pomógł, Bóg już umarł, Bóg już zmartwychwstał za nas. Ja po prostu zacząłem o tym wszystkim rozmyślać i zacząłem to przyswajać do swojego życia. Czyli moim problemem był grzech, nie diabeł. Diabeł mnie niczym nie atakował, nie atakował mnie wadą wzroku. Moim problemem było to, że nie zgadzałem się z Bożą prawdą. A rozwiązanie na ten problem była Boża prawda, czyli Jezus Chrystus, Jego poglądy, Jego nauki, Jego słowa, które były do nas wypowiadane, które są spisane. Bóg indywidualnie do nas mówi, więc to wszystko można z tego skorzystać.
Bóg zawsze mówi jasno, zawsze mówi klarownie. Jak ci Bóg coś powie, to zawsze będziesz wiedział, co masz potem zrobić. Nie potępia, nie czujesz się po tym źle. Nawet smutek czasem, który Bóg daje, to ten smutek jest ku zbudowaniu, ku odwróceniu pewnej sytuacji, a nie po to, żeby legnąć i użalać się nad sobą. To można łatwo, łatwo rozpoznać, bo miałem kiedyś takie myśli potępiające, poniżające i teraz czy to diabeł, czy to ja, nie ma żadnego znaczenia. Ta myśl, która się pojawia, bardzo ważne, żeby od razu ją zestawić z tym, co mówi Boże Słowo. Skoro Bóg mówi, nie potępiam cię, nie poniżam, jesteśmy pojednani, a ja czuję się źle, no to coś jest nie tak. Automatycznie odrzucam tą myśl i w ogóle nie biorę jej pod uwagę. Czyli zobacz, jesteś chory, zobacz, coś cię szczypnęło w krzyżu, boli cię. No nie, nie boli, jestem zdrowy, bo Jezus Chrystus to zabrał. To jest bardzo proste. Trzeba wiedzieć, jaka jest ta prawda, sprawdzić, co Jezus mówi na dany temat i skonfrontować swoje myślenie z tą prawdą. I też jeśli czasem się widzi jakiś mankament w swoim życiu, ja tak do tego podchodziłem kiedyś, że o, to zaraz straszne, bo ja jestem taki, siaki, owaki. Skoro dowiedziałem się, że Bóg mnie nie potępia, dowiedziałem się, że Bóg się mnie nie wstydzi, dowiedziałem się, że Bóg mnie kocha, to ja uznałem, że ten mankament, który gdzieś tam widzę, może w myśleniu, może w zachowaniu, to jest w ogóle już połowa sukcesu, bo jeśli ja widzę, że coś jest do zrobienia, to tutaj mam możliwość do tego, aby coś odkręcić, do tego, aby coś wyprostować. Bóg nas kocha, nigdy się nas nie wstydził. Problemem człowieka nie jest diabeł, a tylko grzech, a rozwiązaniem na to wszystko jest Jezus Chrystus. Dziękuję.